Dzisiaj faktycznie mamy bardzo dobrą informację do zakomunikowania. Rozstrzygnięty został pierwszy konkurs, pierwsza transza środków w ramach konkursu BLISKO. To jest, jak sama nazwa wskazuje, konkurs, który ma zbliżać ofertę kultury, w tym wypadku biblioteki publiczne, lokalne biblioteki publiczne, do czytelników, do społeczności lokalnej. I jest to element znacznie większej całości. Ta pierwsza transza to jest około 5,5 milionów dla 49 bibliotek wybranych w konkursie w całej Polsce, w tym właśnie biblioteka tutaj w Radzyminie, która otrzymała 116 tysięcy w ramach tego programu. Ale to jest element większej całości, ponieważ cały program BLISKO to są środki około 25 milionów złotych. Myślę, że około do 200 bibliotek mniej więcej otrzyma, 180-200 bibliotek otrzyma te środki w ramach tylko tego elementu znacznie większego programu, który został uruchomiony w 2021 roku. To jest program pięcioletni, Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa. Drugi etap tego rozwoju i w tym roku łącznie z środkami samorządowymi to będzie 1 100 000 000 złotych na rozwój polskiego czytelnictwa. O 40% więcej niż w poprzedniej pięciolatce. Ten poprzedni projekt był, jak się wydaje, bardzo udany, ale no, postanowiliśmy jeszcze więcej zainwestować środków publicznych w rozwój czytelnictwa, w cztery priorytety, ponieważ za te środki zakupujemy zarówno nowości czytelnicze i to o tym decydują bibliotekarze i w całej Polsce jest wsparcie dla bibliotek, jeżeli chodzi o nowości biblioteczne, czytelnicze, książkowe. Jest element infrastrukturalny. W poprzednich 5 latach 220 bibliotek w całej Polsce, czyli około 10, prawie 10% polskich bibliotek publicznych uzyskało wsparcie. Między innymi właśnie tutaj też renowacja tego miejsca, odświeżenie, remont, prawda, wymiana instalacji pochodziła także ze wsparcia tego programu. Łącznie, jeżeli chodzi o Radzymin, to ten program infrastrukturalny i inne w poprzedniej edycji to było 900 tysięcy złotych. A w tej chwili już jest zwycięzcą Biblioteka Radzymińska w konkursie kolejnym, w kolejnej transzy Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa.
To wielki dzień dla czytelnictwa, bo o czym mówił przed chwilą pan premier, czytelnictwo ma charakter instytucjonalny. Zaczynamy czytelnictwo w rodzinie jako pierwotna instytucja. Mamy instytucję szkolną i oczywiście biblioteka i czytelnia ma ten silny charakter zinstytucjonalizowany. Tu rozpoczyna się swoista magia i podróż przez czytelnictwo, które trwa całe życie.
Ważne jest to, że instytucje państwowe są zaangażowane, o czym przed chwilą mówił pan premier. To gigantyczny budżet, to przeszło miliard złotych na wsparcie czytelnictwa. Pół miliarda to na zakup środków czytelniczych, nowości wydawniczych. Zresztą ta biblioteka, ta czytelnia otrzymała już wsparcie ze wcześniejszego programu i mogła skorzystać, to blisko 64 tysiące złotych. Była też mowa o wsparciu instytucjonalnym, żeby remontować i unowocześniać takie miejsca, żeby ludzie po prostu dobrze się w tym miejscu czuli, żeby do niego przychodzili, bo sens czytelnictwa jest wtedy, kiedy pojawiają się osoby i te osoby, które czytają książki.
My się bardzo cieszymy, że możemy już któryś raz sięgać, tak, po te zewnętrzne środki, środki ministerialne, żeby to, co było najistotniejsze, zabezpieczyć ten budynek, budynek zabytkowy od 1907 roku, w zasadzie pełniący tę samą funkcję. Znaczy ona się zmieniała troszeczkę, ale zawsze służyła społeczności lokalnej i realizacji potrzeb społeczno-kulturalnych. Udało się przetrwać zawieruchę wojenną i pożogę bolszewicką temu obiektowi i później te smutne czasy powojenne. Budynek stoi, wygląda chyba okazale. Udało nam się go odwodnić i będzie służył prawdopodobnie jeszcze przez wiele lat, łącznie z salą koncertową, która jest na dole. A sercem tego obiektu jest książka, są czytelnicy i to jest najpiękniejsze.
Świadczymy usługi mobilne, czyli nie tylko mieszkaniec przychodzi do biblioteki, ale także biblioteka jeździ do mieszkańca. Książkę z tego obiektu można wypożyczyć na przykład za pomocą paczkomatu przez całą dobę, ale można ją także zwrócić w późnych godzinach nocnych do nocnej wrzutni, którą Państwo mieliście okazję obserwować przy wejściu. Wypożyczamy także poza książkami czytniki e-booków, wypożyczamy urządzenia dla osób słabowidzących, tak zwane czytaki, które jakby pomagają tym osobom zgłębiać literaturę, ale przede wszystkim w tym miejscu także odbywają się przedstawienia teatralne, recitale i inne wydarzenia wokół literatury. I chyba to też jest ważne. I ten projekt na 116 tysięcy złotych też dotyka właśnie tych obszarów. Nie tylko bezpośrednio czytelnictwa, ale chcemy nauczyć mieszkańców kreatywnie pisać, chcemy nauczyć mieszkańców szybko czytać, chcemy dotknąć literatury chociażby przez teatr. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za te środki, bo one naprawdę pomagają się tej instytucji wszechstronnie rozwijać.